Dobra, szybko będę nagrywał, bo mój syn powiedział, że zaraz przyjdzie, jak usłyszę, że nagrywam. A przecież wiecie, że... Pójdź ty stąd! <laughs> Dlaczego nie nagrywam w domu? Pójdziesz mi stąd?
Nie.
Ja to będę rozmawiał o poważnych rzeczach. No w ogóle takie jest coś, że starsi ludzie mają takie myślenie, że małe dzieci nie kumają, a małe dzieci kumają. No dobra, ale w ogóle to mi się przydasz. O właśnie, bo ostatnio w internecie zobaczyłem taki fajny filmik. I tam pan mówił, że dzieci, jak się zapytasz dziecka w przedszkolu, zadam ci to pytanie. Olek, potrafisz śpiewać?
Tak.
To mówił właśnie, że dzieci zapytane w przedszkolu, prawie 90, prawie wszystkie dzieci, 90% wszystkie dzieci odpowiadają właśnie tak jak Olek przed chwilą, że potrafi śpiewać. Wiecie, co się stanie, gdy Olek pójdzie do szkoły? To Olek będzie w trzeciej klasie. Jak zadam się to samo pytanie, to już tylko 10% Olków powie, że potrafi śpiewać. Bo się będzie wstydziła. Ale o tym nagram kiedyś indziej. <laughs> Ty chyba musisz iść spać. Lekcje odrobione? Co było zadane w przedszkolu? A czemu zjadłeś piżamkę? <laughs> Dzieci mają fajnie, bo tak kręcą. No to co chciałeś powiedzieć? No jak już przyszedłeś do mnie na kanał, no to co chciałeś powiedzieć?
Dzieci są mądre. No.
Co? Nie słyszę. Dzieci są mądre. Nie! Dzieci są bardzo, bardzo głupie.
Nie, to nieprawda.
Nieprawda?
Nie.
A to dlaczego dzieci są mądre?
Nie wiem.
<laughs> Dzieci są mądre, masz rację. Dorośli bywają niemądrzy. I myślą, że są mądrzy i wtedy są jeszcze bardziej niemądrzy. Prawda?
Jak ty.
Jak ja. <laughs> Kończymy. <laughs> Idziemy do łóżka, chodź.
Tak szybko?
No tak szybko!